Hej, czołem. Dzisiaj taki temat troszkę dziwny, trochę śmieszny. Zobaczymy, może macie jakieś zdanie na ten temat, aczkolwiek, no jakby nie patrzeć, wszyscy wiedzą, nie, że oddajemy sprzęt Ukrainie, wspomagamy tutaj Ukrainę, żeby się broniła przed ruskimi. Oddajemy, wiadomo, te wszystkie, te wszystkie postsowieckie sprzęty typu B W P jeden, czy te czołgi T siedemdziesiąt dwa, P T dziewięćdziesiąt jeden poszły w cholerę. Do tego jeszcze poszły leopardy, kraby, no, rosomaki jeszcze poszły na tą Ukrainę. Wszystko oddajemy, wszystko oddajemy jak leci. Z kolei no, sprzęt, który zamówiliśmy gdzieś tam od Koreańczyków, od Amerykanów, no to przychodzi nam tutaj powolutku, powolutku w znikomych ilościach i no tak naprawdę nawet jeden czołg, jak przychodzi jakiś Abrams z Ameryki przypłynie, czy przyleci, czy cokolwiek innego, no to oczywiście wielka konferencja prasowa, majster musi się pochwalić, premier musi się pochwalić, że tutaj umacniamy armię, tak super, przyszły nowe czołgi, przyszły jakieś tam Himarsy, jakiś inny sprzęt, no ale nie oszukujmy się, to przychodzi w znikomych ilościach. I co się dzieje? Równocześnie z tym, że pozbywamy się sprzętu, na to miejsce pozby-, tego, co się pozbyliśmy, przychodzi sprzęt w znikomych ilościach. No tutaj te kontrakty, o których jest publicznie wiadomo, mają być zrealizowane do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli jeszcze troszkę niestety czasu, trzy latka mogą minąć, bo to pewnie do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będzie. Także no, jesteśmy przez kilka lat no, troszkę rozbrojeni. I teraz tak, równocześnie z tym, że się rozbrajamy, oddajemy sprzęt na Ukrainę w ramach jakiejś tam pomocy, chociaż ta wojna będzie trwała tyle, ile chcą, nie? Ale dobra, to jest inny temat. I równocześnie też budujemy wielką, wielką trzystutysięczną armię. Tylko że to są liczby, nie? trzysta tysięcy żołnierzy chcą mieć i rzeczywiście jakoś to powoli się słupki, słupki powoli rosną, bierzemy jak leci. Nawet do tego dochodzi, że żeby zrobić tą trzystutysięczną armię, wpadli na pomysł w Ministerstwie Obrony Narodowej, że wsadzą w mundury pracowników resortu Obrony Narodowej, czyli ci ludzie, którzy do tej pory pracują na stanowisku, załóżmy kucharz, kucharka, mechanik, pan jakiś tam, który zajmuje się no, no nie wiem, naprawami bieżącymi w jednostce, albo pani, która siedzi w wogu przy komputerze, zajmuje się jakimiś tam rzeczami, czy pani kasjerka, czy ktokolwiek in, in, inny. Ubierzemy ich wszyscy i wszystkich w mundur i yy, po prostu będziemy budować trzystutysięczną armię. Ale to są ludzie, tak? Ludzi coraz więcej chcemy, żeby przybywało i rzeczywiście to powoli przybywa, a sprzętu jest coraz mniej. I teraz tak, <laughs> no to fikcyjna armia się tworzy w takim razie, nie? Bo tak, bo na, czym, czym ci żołnierze mają walczyć? A jeszcze dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, nie? No to też jest dobry, ciekawy temat, bo teraz na, jest na takiej zasadzie to realizowane, że bach, wszyscy idą na, na dobrowolną, wszyscy są podjarani, bo tam kasa gdzieś tam w kieszeni się zgadza, tym, którym się zgadza, którzy chcą i akurat się podoba, to oczywiście się zgadza i idą. I yy, przystają na te warunki monowskie, no to niech przystają. No i oczywiście po, już po szkoleniu podstawowym podsuwany jest kontrakt, podpisz, podpisz, bądź żołnierzem zawodowym. No i żołnierze rzeczywiście tam ci, co yy, żołnierze, którzy kilka lat służą, albo kilkanaście, albo już dochodzą do tej emerytury, to uciekają, bo nie mogą na to wszystko patrzeć. Ale rzeczywiście no, nowi żołnierze przychodzą na to miejsce i tam powoli te słupki z tego, co yy, widać, rosną, tak? Bo mówię, z tej dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej żołnierze jednak przychodzą i y, liczebność armii, w sensie liczebność taka, że żołnierzy jest coraz więcej zawodowych i to powoli rośnie. Ile aktualnie jest, to chyba gdzieś tam y, nie wiadomo dokładnie, to by trzeba było do ministra się zapytać, czy się pochwali, czy się nie pochwali. Aczkolwiek szału nie ma, szału, szału generalnie nie ma, do trzystu tysięcy to oho, ho, jeszcze daleko brakuje. Tylko że tak, tak jak mówię, równocześnie z tym, że przybywa nam zasobów ludzkich, to zasobów sprzętowych jest coraz mniej. I no, żołnierze po prostu nie mają na czym się szkolić. I teraz przykładowo, nie? Przykładowo. Jeszcze niedawno gdzieś tam w Polsce, nie będziemy wymieniać oczywiście jednostek, tylko przykładowo. Przykład taki, że był batalion czołgów. Był batalion czołgów, który miał tam czołgi, był sprzętowo ukompletowany, tak jak Bóg przykazał, cztery kompanie czołgów, na każdej kompanii czternaście wozów. Także tutaj porządny batalion, ale ten batalion był przeznaczony, przeznaczony generalnie do rozwinięcia, czyli do ukompletowania w żołnierzy rezerwy dopiero na czas W, na czas konfliktu zbrojnego. Czyli faktycznie tam żołnierzy zawodowych to tam był dowódca tego batalionu, jacyś tam szefowie kompań, jacyś technicy i kilku żołnierzy do obsługi sprzętu tego całego. Czyli było dużo sprzętu, mało ludzi i ten batalion był przeznaczony, załóżmy, na czas tutaj rozwinięcia. Jeżeli będzie konflikt zbrojny, to wysyłamy do żołnierzy rezerwy wezwanie do wojska, niech się stawiają i wtedy do każdego czołgu wchodzi działonowy, wchodzi kierowca, wchodzi dowódca i wtedy ten batalion jest ukompletowany żołnierzami rezerwy. No ale wiadomo, oddali to wszystko, batalion czołgów nadal jest z nazwy, ale w garażach sprzętu nie ma. I teraz na jaki pomysł w ogóle tutaj się pokuszono? No i Przychodzą ci dobrowolni, nie? Na miesiąc. Po miesiącu dostają kwit, przyjdź na zawodowego. Oni oczywiście podpisują, idą na, na zawodowego i idą do batalionu czołgów bez czołgów. I ten batalion, który gdzieś tam był no, przeznaczony na żołnierzy rezerwy, nie? No to teraz jest przeznaczony na żołnierzy zawodowych, jest ukompletowywany żołnierzami zawodowymi po dobrowolnej zasadniczej służbie wojskowej. No i teraz mówię, no, ludzie są, sprzętu nie ma i mamy taki fikcyjny batalion czołgów bez czołgów. Zastanawiam się, ile jeszcze takich jednostek jest w Polsce, co z rosomakami, co z krabami, które oddaliśmy, co w zamian. Czy tam też jest batalion rosomaków bez rosomaków? Czy batalion zmotoryzowany bez sprzętu? Na czym ci ludzie się szkolą? No nie wiadomo, do, do tej pory nie wiadomo, także to wszystko no yy, powoli, powoli gdzieś tam może będzie ukompletowywane, tak jak mówię, no, przez ileś tam czasu, ale aktualnie no, żołnierze nie mają na czym się szkolić i, i no, jest to śmieszne, bo no, jeszcze niedawno mieliśmy taką, taką chorobę, która jak człowiek zachorował, to objawów nie było. Taka choroba bezobjawowa. Niby człowiek chory, a jednak zdrowy, objawów nie ma, dobrze się czuje, ale jesteś chory, nie? Oczywiście teraz mamy aktualnie rząd bez, bezobjawowo mądry i bezobjawowo inteligentny, czyli teoretycznie są mądrzy, inteligentni ludzie, naród ich wybrał, są na stanowiskach, nie? No ale tej inteligencji tak objawów i nie ma, nie? Mądrości, inteligencji. No i teraz powoli chyba zaczyna się tworzyć taka armia bezobjawowa, nie? Niby armia jest, ale jej nie ma. Na papierkach, w tabeleczkach, w, na wykresikach się zgadza. Będziemy się chwalić, tak, wzmocniliśmy, kupiliśmy, no ale to wzmocniliśmy armię, trzysta tysięcy, wybudowaliśmy. Po prostu pani, która była cywilem w resorcie obrony narodowej, pan, który był cywilem w resorcie obrony narodowej, przeskoczył z jednej tabelki do drugiej wskoczył i teraz tabelka nam podskoczyła i mamy żołnierzy zawodowych, a jeżeli chodzi o sprzęt, no to wiadomo, mamy dzidę, tak? Dzidę to będziemy się bronili dzidami, tak mi się wydaje, może łukami, pójdziemy do lasu, coś tam sobie skonstruujemy i, i tak to będzie wyglądało. Także zapowiada się, że będziemy mieli fikcyjną armię bez sprzętu, dużo będzie może siły ludzkiej, zasobów ludzkich, a sprzętu jak na razie, jak na razie mało. Kiedy to wszystko zacznie funkcjonować i jak to będzie funkcjonowało, no nie wiadomo. Słuchajcie, taki krótki materiał, chciałem tylko zaznaczyć, bo taka, takie przemyślenia mnie naszły, nie? Że kurczę, no rzeczywiście, no oddajemy sprzęt, oddajemy sprzęt, ludzi, ludzie przychodzą i dowiedziałem się właśnie z paru miejsc, że słuchaj, no ukompletowujemy jednostkę, ale jednostka sprzętu nie ma.
No takie, tak to, tak to wszystko, tak to wszystko wygląda i no mówię, kwestia przemyślenia. Niby nam mówią, że zakupiliśmy, zakupiliśmy, no ale fajnie, kasę wydaliśmy, a sprzętu nie widać. Kiedyś zostanie dostarczony, może przy dobrych wiatrach. Dobra, słuchajcie, nie będę się dalej rozgadywał, tylko przypominam, żeby dać pod materiałem łapę w górę, zostawić komentarz taktyczny, napiszcie, co o tym myślicie, jak to wszystko z waszej perspektywy wygląda, bo oczywiście M O N oficjalnie nie będzie się chwalił tym całym wojskowym burdelikiem. No a jeżeli ktoś ma, chciałby wesprzeć kanał, rozwój kanału, to zapraszam do sklepu z koszulkami z motywem wojskowym, z motywem patriotycznym. Można sobie kupić koszulkę na lato lub na jesień, zimę, bluzę jakąś cieplejszą. Także tutaj zapraszam. A na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.